Witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Krysto Games i witam Was w kolejnym odcinku z gry The Elder Scrolls V Skyrim. Jesteśmy po
Wciąż tu jestem. Czekam tylko na rozkaz.
świeżym zdobyciu broni przećwit. Damy to Lidii.
Prowadź.
I tu mamy chyba kamień. Tak, to jest kamień mocy. Na północ musimy się udać. Na mapie widzę. To szybko go zdobędziemy i lecimy dalej. Może jakąś misję złapiemy czy coś. Do Samotni bym się chciał udać. Może jakieś strzały bym przy okazji kupił. Bo mamy mało. 53 strzały. Okej. Mogę tu jakoś wskoczyć? Okej. I teraz tutaj chcemy przeskoczyć. Ładnie. Pięknie. Hop, hop. Kurde, aż to skakanie to mi się przypomina jak w Gothicu 3. Ja prywatnie staram się ograć Kroniki Myrtany. Gram pod kuszę. Nawet spoko. Najbardziej to mnie bawi, jak z daleka kogoś już targetuję i strzelam tą kuszą i ściągam wszystko. To jest śmieszne. Dobrze. Kamień rumaka. No i on sprawia, że mamy udźwigu więcej i pancerz nie wpływa na nasz udźwig teraz, ten założony. Już wam pokazuję. Aktywne efekty. No i mamy kamień rumaka. No i on sprawia, że mamy 100 udźwigu więcej, a pancerz nie utrudnia poruszania się. I to działa na zasadzie takiej, że już wam pokazuję. Mamy 167 na 400. Zdejmujemy zbroję. Już się wlicza. Nie? Zakładamy. Nie ma tego problemu. Mega fajne. Tylko w ciężkich pancerzach tak i tak jest ta umiejętność, że pancerz nic nie waży, więc nie wiem, później to tak i tak bierze się tego perka i nie jest aż tak to problematyczne.
Chodzą pogłoski, że na nowo formują obrońców świtu, łowców wampirów czy coś takiego.
No, samotnie. Idziemy do stolicy.
Pa, para. Mi brakuje czegoś takiego, że jak jedzie się tym powozem czy coś, to powinno być jak w Kingdom Come, że gdzieś używasz nawet tej szybkiej podróży, to powinny cię moby jakieś atakować lub bandyci, jakieś napady czy coś się po drodze powinno dziać. Fajny motyw w Kingdom Come.
Nie mogą skrzywdzić wujka Rogwira. Powiedz im, że on tego nie zrobił.
Na stanowiska.
Svari, musisz iść do domu. Idź do domu i siedź tam, dopóki nie zjawi się twoja matka.
O, egzekucja.
Zdrajco!
Zdrajca! Powiedz jej, że jej wuj jest gnidą, która zdradziła najwyższego króla. Powinna o tym wiedzieć, Adwarze.
Ale z ciebie wartownik!
Słodka jesteś, Vivien.
Rogwirze, pomogłeś Ulfrikowi Gromowładnemu ujść z miasta, gdy zamordował najwyższego króla Torryga.
Nie no, nie strzelamy.
Otwarcie bramy Ulfrikowi było aktem zdrady wobec ludu Samotni.
Zdrajca! Nie było żadnego morderstwa.
Kłamca!
Ulfric wyzwał Toryga. Pokonał najwyższego króla w uczciwej walce. To nasza tradycja. To starożytny obyczaj Skyrim i wszystkich Nordów.
No, gościu akurat kłamie, bo Torygg został zmuszony do tej walki. Nie mógł nawet odmówić za bardzo.
Dziś wyruszam do Sovngardu.
Był też królem, który nie był wprawiony w boju i człowiekiem, który nie znał też krzyków, a Ulfric miał zaznajomiony był od Siwobrodych, z tego co pamiętam. Pobierał nauki od Siwobrodych, z tego co pamiętam.
Nie krępuj się, wystarczy poprosić.
Dobrze.
Wyglądasz na kogoś, kto nie pogardzi soczystym jabłkiem.
Mamy teraz tak. Nie to. Damy topór na jedynkę. To był chyba na czwórkę, na to wychodzi. Iskry. Tu jedynka. Dobra.
Albo pomidorem, kapustką czy porem.
Podać ci wino z przyprawami? To rodzinna recepta.
Damy te. Poczekamy. Bo chcę jednak iść do sklepu.
Rozejrzyj się. Z pewnością znajdziesz to, czego szukasz. Jeśli nie, osłaniam cię. Bo może mam to na Czym mogę służyć, mój tanie?
Bierzemy to.
Ty przodem.
Olidia. Zobaczę, jak to w ogóle by wyglądało.
Ja za tobą.
Kurde, nawet ten design tego pancerza mega fajny. No. Na pewno lepiej wygląda niż ten standardowy. Bo to są jakby alternatywne wyglądy.
Beirand, dla niektórych to nic. Dla mnie jednak jest bardzo cenne.
Łuk sprzedać, to sprzedać. W sumie ten łuk można też sprzedać. Stalowy miecz. Jakieś strzały masz? Żelazne strzały. Dosyć mało. No, trudno. To sprzedać, sprzedać. Zwój. Zwój histerii. Dobra, może być.
Zapraszam do tego i tamtego.
Dobrze jest, widzowie. Teraz musimy...
Idź rzucać swoje zaklęcia gdzie indziej.
Jest ten kowal? Jest.
Zdaje się, chcesz wyrządzić komuś krzywdę? Czy lepiej się chronić?
Korund. Tutaj bym chciał chyba jedną sztabkę. Żelazo możemy wykupić wszystko w sumie.
Wróć, jeśli będziesz potrzebować broni albo pancerza.
No.
Na pewno możesz opowiedzieć mi wiele.
Okej.
Uważaj na siebie. I zawsze noś pancerz.
O, 2 punkty obrażeń. Może być. Mi to tam odpowiada. Amulet Talosa. 20% czas skrócony z krzykami. Okej. Ten hełm trzeba wymienić, bo on tylko 12 pancerza daje. To jest śmiechu warte. Jakiś zamiennik będę potrzebował. O. Bo się zapomniałem.
Mam dobre miecze, hełmy. Praktycznie wszystko, czego zapragniesz.
Może jakiś łuk? Nie łuk, tylko strzały. O. Tyle mi wystarczy, dzięki.
W porządku.
Tu jest łuczarz. Ile mam strzał? 127. Nie jest mi już chyba aż tak to potrzebne.
O co chodzi, elfie?
Zobaczmy. Tu mogę enchant ściągnąć.
Mówię ci, że Ulfric planuje atak na Białą Grań.
Byłby niespełna rozumu, gdyby spróbował. Nie ma tylu ludzi.
Moi zwiadowcy meldują coś innego, panie. Codziennie przyłączają się do niego nowi sojusznicy.
38 ładunków.
Popierają go już Pęknina, Gwiazda Zaranna,
To nie jest dużo. Dwójka.
Zimowa Twierdza.
To nie jest słuszna sprawa. To
Dobra.
Robi się nerwowo, kiedy mężczyzna podchodzi do strażnika z wyciągniętą bronią.
Ha?
Dobra, mamy ten łuk. Ja bym go zenchantował jeszcze. Sprawdźmy, czy masz jakieś pancerze.
Zdaje się, że najlepszą broń i pancerze.
Elfi hełm, tarcza, buty. Hełm, spoko, tylko trochę za drogi. O, rękawice bardzo spoko. Ja cały set srebrny bym chciał raczej. Bardzo dobrze wygląda. I dobrą ma ten. Dobre ma statystyki. No, srebrny hełm. O nic. Jeszcze się wstrzymamy, no ale będzie powoli trzeba już kupować taki set docelowy, mniej więcej na ten etap rozgrywki.
Wróć, jeśli będziesz potrzebować broni albo pancerza.
Bo jednak ten krasnoludzki to taki jest według mech.
Moja kuźnia jest zawsze otwarta.
Niby jest jakiś tam chyba taka misja jest generalnie, która sprawia, że mamy chyba pancerze krasnoludzkie dają 25 więcej armora? Coś takiego. Ale nie pamiętam tego dosyć mocno. Roślinki. Fajnie. I do domu trzeba wejść za chwilę. No. Co? O. Mamy tam rtęć? Czy jej nie wydobyłem? Kurde. Jej nie mam. Kurde, co ja robię? Przez przypadek... Nie, no dobra. Nie zdobyłem tego.
Wydawało mi się, że mam już. O, urosły. Mega fajnie. O! Nie! Ej, kurde. Kwiatuszki. To zbieramy. Zbieramy motylek. To zebrane. Te pszczółki jakoś połapać. Motyl. To zebrane. To też. Motyl kolejny. Chyba polecimy do miasta. Ile mamy dźwigu? No nie jest źle. Możemy tu się tepnąć, bądź tu. Tutaj lecimy. Tylko się przejdziemy. Bo ja pamiętam, że... Oho, walka ze smokiem? Być może. Gdzieś tu rtęć chyba była. Albo od tamtego kamienia? Gdzieś to było. No ta rtęć to jest mi potrzebna. Tu nie ma. Ja wiem, że ten smok sobie tam lata. Bo on mnie w zasadzie nie interesuje. Bo ja czegoś innego szukam niż tego idioty. Nie, tutaj tego nie ma. No nic, przejdźmy się dalej. Tędy.
Kurde. Jesteśmy za blisko tego fortu. Już mi to nie pasuje. Bo to w innym miejscu było. O, głupi smok leci. A, baw się tam sam ze sobą. Tutaj tego nie ma. Nie, tutaj też. To jest ta twierdza. Może gdzieś tutaj to było? Tutaj nie. Jest. Jest A nie, to jest żelazo. No to dupa. O, tygrys się tam wali z nimi. On może mnie zabić chyba. Dobra, Lidia go tankuje. Co? Ja go nie trafiłem? Co za...
Teraz ci odpłacę!
O! To nieźle, nieźle. Nie podchodź. Tygrysy niebezpieczne. Tutaj chyba nic. Tak mi się wydaje. Stara opuszczona jakaś wieża. Aha.
Kurhan pod urwiskiem. O tu jest kolejny jakiś kurhan. No już nie dramatyzuj. A, czyli od dołu mogę tam się wbić. No, można te horkeje pozabijać. Ładnie. Co, nie trafiłem go? Co jest? Niemożliwe.
Nie dasz mi rady!
Nie no, jest.
To tylko drapnięcie.
Miałem takie wrażenie, jakby nie mógłbym napełnić klejnotu. Albo nie, omarkować chłopa. Nie mam magii. Nie mam potek na magię. No trudno.
Teraz ci odpłacę!
Trzeba je zabić.
Zabiję cię, jeśli będę musiała!
O, lodowe upiory. No to świetnie. Trzeba uciekać. Lidia, może coś tam pogarniasz? No. Trafiłem. Trafiłem. Nie trafiłem. Trafiłem. Tutaj. Oho. Nawet mi odporność na mróz nic nie daje. O. Padajcie. No.
Damy Lidii odwagę. No. Chodź, chodź, chodź. Ała.
Na więcej cię nie stać?
Krab jeszcze jakiś błotny. Dobra, nie trafiłem. Jaki maluch? Dobra, padł. Ten drugi gdzie? Przypłynął! Co, padniesz, czy co? Gdzie on jest?
Nie dasz mi rady!
No. Dobra, nie będziemy się z nim bawić. A tamten to uciekł chyba już. A tam na brzegu jest. No. Nie będziemy się z wami bawić. Dobra, lecimy na szybko do Białej Grani. Zobaczymy na szybko, czy mają rtęć, czy nie. O.
Mam tu parę. Rozejrzyj się.
Srebro. Żelazo możemy kupić.
Zajrzyj do sklepu, jeśli będziesz czegoś potrzebował.
Siódemka. Muszę pamiętać, żeby spamować.
Szukasz mojego męża Nazima? Zajrzyj Jarlowi do życi. Zazwyczaj tam się
Muszę spamować przemianę, tą transmutację.
Oddajemy ci cześć! Jesteśmy ledwie robakami.
W miarę szybko mi się krzyk odnawia.
No. On chyba o 9:00 przychodził? Nie, to jest po... Gdzie on jest? Czekajcie, dam czekanie. O, jest. Może on ma rtęć.
Mam sporo stali. Chwała Bogom!
Rtęć. Nie masz rtęci. O, szkoda.
Mhm.
Ale żelazo kupimy od ciebie. Pójdę chyba do Jarla. Zobaczmy, mamy jakieś zadania. Pomóż, źródło mocy, krater smoczego zęba, kurhan. W sumie... Och, kurde. Można w sumie tam iść w następnym odcinku? To nie wydaje się jakoś mega daleko. Tutaj byśmy dali szybką podróż i stąd do tego. No, nie jest to problematyczne. Kurhan. No, można coś pomyśleć o tym.
Talos miłował nas nawet, gdy był człowiekiem.
Dobra. Dobra. To wiemy, co mniej więcej robić. No nic. Ja dziękuję wam za oglądanie. W następnym odcinku pójdziemy na krater. Tak? W następnym odcinku będziemy lecieli do krater Smoczego Zęba i może coś jeszcze innego odkryjemy w tamtym regionie. No nic. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie. Cześć!